Czy widzicie ten sondaż, który właśnie jest za nami? Czy też wam coś tu nie pasuje? Zobaczcie sami. Na którym miejscu jest Konfederacja?
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy i zanim przyjdzie tutaj do mnie Maciek, mam dla was dość ciekawą informację. Wybory już w niedzielę i wiecie, że możecie w nich nie tylko zagłosować, ale również wytypować ich wyniki i na tym zarobić. A dzięki temu, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Fortuna, możecie to zrobić bez żadnego ryzyka, o czym za chwilę. I żeby nie było, nie typujcie tylko zwycięzcy, bo to by było zbyt oczywiste i nudne. Ale również wynik procentowy poszczególnej partii, a nawet frekwencję w każdym z okręgów, czy to kto zostanie premierem. Na Donalda Tuska jest teraz kurs chyba około 5 zł. A co za tym idzie, stawiając na niego 100 zł, dostaniecie aż 440 zł na czysto, kiedy wygra. A jak przegra, to i tak dostaniecie zwrot tych pieniędzy. Z kolei kurs na zwycięstwo PiSu nie jest zbyt wielki, ale jeśli uważacie, że zdobędzie ponad 36% głosów, kurs na to zdarzenie będzie wynosił już prawie 2. Czy Koalicja Obywatelska zbierze te 31% głosów? Bukmacherzy ocenili, że szanse na odpowiedź tak lub nie są takie same. Podobną sytuację mamy w przypadku zdobycia 10% przez trzecią drogę. Fortuna przygotowała również sporo zakładów specjalnych. Możecie wytypować na przykład, czy Roman Giertych zdobędzie mandat poselski lub który polityk w danym okręgu zdobędzie więcej głosów. Ciekawym zestawieniem jest zakład, który z polityków zdobędzie najwięcej głosów w Warszawie. Reprezentujący lewicę Adrian Zandberg czy Sławomir Mentzen z Konfederacji. Wiadomo, że Warszawa jest bardziej lewicowa, więc bukmacherzy w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, wskazują na niewielką przewagę Zandberga. Wybory możecie obstawiać do końca piątku i do końca ciszy wyborczej. W opisie filmu znajdziecie link do oferty Fortuny. Jeśli nie macie jeszcze u nich konta, możecie zarejestrować się i skorzystać z oferty na start. Otrzymacie wtedy zakłady bez ryzyka do 100 zł. To oznacza, że w przypadku przegranego kuponu Fortuna zwraca Wam do 100 postawionych złotych z powrotem na konto. Pamiętajcie, że oferta jest skierowana wyłącznie do osób pełnoletnich. A teraz zaczekajmy na Maćka.
Jest to o tyle ciekawy temat, że przeprowadził go serwis OKO.press i Tok FM, jak można tam zauważyć, chociaż opisał go serwis Business Insider, czyli Onet, więc wszystkie z podobnego zakresu poglądów politycznych.
No a OKO.press to jest ten serwis, który mianuje się takim łamiącym fake newsy, że oni się doszukują nieścisłości jakichś w...
Walczą z rosyjską propagandą, pani Anna Mierzyńska.
Tak.
Ona jest taka najbardziej zagorzała walecznie.
Wspierając Radosława Sikorskiego w tym samym czasie, który z rosyjską propagandą ma więcej wspólnego niż nie jeden polski dziennikarz czy przedstawiciel partii Prawo i Sprawiedliwość. W każdym razie tak wygląda rzetelnie przeprowadzony sondaż wyborczy. Czy wam też tutaj coś nie pasuje? Mamy tak, Prawo i Sprawiedliwość 36%, 28% Koalicja Obywatelska, trzecie miejsce Trzecia Droga 8%, czwarte miejsce ex aequo w sumie Lewica 8% i piąte miejsce dopiero Konfederacja 9%. Jak to jest możliwe? <clears throat> Robią kompletnych debili z ludzi, zarzucając TVP, że to TVP robi z ludzi debili.
Ale zauważ jeszcze jeden, mamy PiS, mamy KO, mamy tak Trzecia Droga, Lewica, Konf.
Konf, tak, w sumie racja, też prawda. To nie jest tak, że cokolwiek...
Bezpartyjni, nie, że Konfederacja to była najdłuższym słowem, no to sobie skrócili.
Bo jest trzecia droga.
No, bo jest Trzecia Droga.
Na to w sumie nie zwróciłem uwagi, ale faktycznie jest trzecia droga, turbo długie dwa słowa i konf.
Konf, tak, żeby ludzie nie kojarzyli chyba już tej Konfederacji za mocno.
Tak, ale my może pokażmy logo, żeby ludzie kojarzyli za mocno. Proszę bardzo, to oni są odpowiedzialni za tworzenie takiej oto narracji i dezinformacji w Polsce. To oni robią z ludzi debili. Tak samo zresztą jak TVP, o którym często mówiliśmy, że robią to samo, no ale oni są od tego, żeby im to wytykać. To jest ten obywatelski taki rzekomo, nie? Że oni są oddolnie finansowani, robią wszystko dla obywateli.
Tak.
Gówno, prawda.
Także jak OKO.press będzie chciało o nas znowu napisać, to może o tym odcinku napisać i o tym swoim wykresie.
Tak. Zapraszamy. Możecie się Państwo wytłumaczyć z tego. Na trzecie miejsce podium trafiła Konfederacja, zyskując poparcie 9%, czyli o 2 punkty procentowe większe niż 2 tygodnie temu. Business Insider o tym napisał. Nie wiem, czy OKO.press też tak zwracało uwagę na Konfederację.
Wydaje mi się, że to jest przepisane z tego.
Możliwe. W ten sposób zrzuciła z podium Lewicę. Nie widzę, żeby kuźwa zrzuciła kogokolwiek tutaj z podium, nie? Podium jest zajęte przez PiS, PO, znaczy KO. Trzecią drogę, ale mi ten telefon, telewizor nie działa za bardzo, no. O.
Może za mały rozstaw paluchów.
Tak. No, na podium w dalszym ciągu moim zdaniem jest tutaj według tego sondażu trzecia droga z Lewicą.
No ale cóż, no niestety. Sondaże wyborcze to jest coś takiego, co po prostu ryje beret ludziom. Ciężko traktować sondaże poważnie. Znaczy, trzeba je traktować poważnie na tyle, że finalnie wynik sondażu może się faktycznie sprawdzić, ale nie dlatego, że ludzie tak zagłosowaliby, gdyby tych sondaży nie było. Tylko ludzie tak zagłosują, bo te sondaże tak pokazują. Jeśli pokazują nam non-stop dwie główne partie, że one wygrają, a Konf, jakaś nieznacząca partia jest na piątym miejscu, mimo tego, że na trzecim, to też w ten sam sposób będziemy głosować. Czyli jedni zagłosują, ci, którzy czytają tylko te serwisy, sugerując się czymś takim, będą wiedzieć, że okej, żeby mój głos nie był zmarnowany, muszę zagłosować na PiS albo PO. Jakby tych sondaży nie było, no to być może dużo większe szanse by miała taka Konfederacja. Właśnie taka lewica na przykład, czy Trzecia Droga, czy nawet ci bezpartyjni samorządowcy. Gdyby byli jeszcze odpowiednio eksponowani w mediach głównego nurtu, <clears throat> bo też ich po prostu nie ma.
W mediach.
O czym też sobie zaraz powiemy, bo mam tutaj pozapisywane ciekawe wnioski z niemieckich mediów, które piszą o polskich wyborach. Ale generalnie byłoby zupełnie inaczej w takim wypadku. No i jeśli ludzie podchodzą do wyborów w ten sposób, że no dobra, no nie chcę mieć zmarnowanego głosu, więc po co mam głosować na kogoś, kto i tak nie wejdzie najprawdopodobniej do Sejmu, bo ma piąte miejsce według tej infografiki, no to zagłosuję albo na tych, albo na tych, lub na któryś właśnie z tych podium.
No będą głosować na podium, no bo ludzie od lat głosują na PiS lub PO, a cała reszta to jest takim dodatkiem, bo nie myślą o tym, kto będzie z nimi rządził, bo ich to nie interesuje. Ich interesuje tylko to, kto głównie będzie rządził.
No i z najnowszego <clears throat> sondażu przeprowadzonego jeszcze w lipcu dotyczącego ewentualnego sfałszowania wyborów wynika, że niemal 40% Polaków uważa, że najbliższe wybory parlamentarne mogą zostać sfałszowane.
No to tak co wyboru myślą ludzie i partie, które przegrają, mówią, że wybory były sfałszowane, na końcu kij z tego wychodzi, bo nic z tego nie wychodzi i tak co wybory mamy to samo. To się tak powtarza jak susza latem w Polsce. Co roku jesteśmy zaskoczeni, co roku mamy suszę.
No i zima zaskakuje kierowców, drogowców.
Zaskacza.
No, także ludzie nie ufają nawet wynikom wyborów. I dzieje się powoli w Polsce to, moim zdaniem, co dzieje się również w Stanach Zjednoczonych, przez co Donald Trump dostał zarzuty o to, że 6 stycznia atak na Kapitol, ta data się tak utwierdziła ludziom w głowach, jak nie wiem, World Trade Center, nie? Gdzie on zarzucił, że te wybory mogły być nieuczciwe, ale jak cofniemy się w Polsce, to zobaczymy, że w 2015 zarzucane było, że wybory były nieuczciwe, w 2020 było zarzucane, że wybory były sfałszowane, kiedy kandydowali Rafał Trzaskowski, Donald i Andrzej Duda.
Tak. Donald Trump.
A Donald Tusk powiedział ostatnio na swoim wiecu coś takiego, nie chciałbym tutaj, żeby to wyszło jakoś Aż nadto, nie mówię dosłownego cytatu, ale coś takiego, że prawdziwym prezydentem tak naprawdę jest Rafał Trzaskowski, bo te wybory były nieuczciwe. Czyli też no mniej więcej można to porównać do słów Donalda Trumpa, że on też jest prezydentem, bo wybory były nieuczciwe, sfałszowane jego zdaniem i domagał się tego, żeby ponownie przeliczyć głosy, co dorozumiano sobie wtedy tak, że namawia innych do tego, żeby źle je policzyli. <clears throat> Politico niemieckie. A, tutaj w ogóle teraz tak mi się rzuciła taka grafika, patrzcie. To jest serwis Do Rzeczy, propisowski. Jest reklama Koalicji Obywatelskiej, co jest absolutnie im nie na rękę, bo oni cały czas w nich uderzają, a jednak przyjęli reklamę od nich. Jak to teraz rozumieć? Tak, że przyjmują reklamę od wszystkich, czy po prostu pieniądz nie śmierdzi
Pieniądz nie śmierdzi.
i mogą sobie...
Każdego można kupić.
Chyba że to nie jest reklama taka stricte propartyjna, jakaś polityczna, bo tu chodzi o wybory.
Tylko to taka dla nas.
Wybierz Polskę przyszłości. To nie jest pokazane, że masz wybrać Koalicję Obywatelską, nie?
Nie no, Trzaskowski wcale o tym nie świadczy.
Absolutnie. To, że logo Koalicji Obywatelskiej jest sfinansowane przez kodek ten Koalicję Obywatelską.
No to ci mówiłam, gdzie był reklamowany Marsz Miliona Serc. To znaczy tam było od 60 tysięcy do miliona tych osób. No na czacie na Kurniku. Na takiej platformie, gdzie są gry.
No ale że serwis Do Rzeczy przyjmuje takie reklamy? No jestem w poważnym szoku, bo TVP się zarzuca chyba to, że właśnie nie przyjmuje takich reklam od partii opozycyjnych, chociaż na TVP1, jak ostatnio sobie włączyliśmy, czy TVP3 był taki godzina cały czas nawalania w PiS. Takimi marnej jakości spotami, no ale musieli chyba je ustawowo po prostu puścić.
No. Uderzające w referendum. Właśnie mnie to zastanawia, dlaczego ludzie nie chcą brać udziału w tym referendum. Tylko
No bo jest gówniane i tendencyjne pytania tam są takie, na które każdy odpowie nie. I nakręcają narrację Prawa i Sprawiedliwości na to, że no jednak Prawo i Sprawiedliwość głosowałoby na nie, więc głosując na nie, no to jednocześnie, tak jak później sobie...
no ale czy idąc sobie na takie wybory i mówiąc, ja nie pobieram karty do głosowania, to z góry wiadomo, na kogo głosujesz.
No, Amnesty International jeszcze napisało o tym, chyba Amnesty International, no jedna z tych organizacji, nie chcę też gdzieś tam, żeby mi wytknięto to, że to nie akurat oni, ale wydaje mi się, że na 99% Amnesty International też się w to wtrąciło. I mówią o tym, że żeby nie brać karty do głosowania w referendum, gdzie no chyba o to referendum też walczyliśmy. Ja w jakiej ono formie teraz jest wiadomo, że jest to po prostu zrobione przez polityków, ale no na to pozwala polskie prawo, na to pozwala polska konstytucja i tu chyba powinniśmy nad tym się zastanowić, czy tego prawa nie zmienić i nie wymagać tego od polityków, bo tak naprawdę możecie sobie zebrać te 500 000 głosów, żeby referendum jakiekolwiek przeprowadzić, a posłowie i takie mogą wyrzucić do kosza. I tak już się działo w Polsce. Serwis Politico <clears throat> w niemieckiej wersji określił tak. Organizacje pozarządowe i obrońcy wolności mediów ostrzegali, że te działania zniekształcają krajobraz polityczny przed wyborami w październiku 2023 roku. W drugim kwartale 2023 koalicja rządząca dominowała w wiadomościach TVP, uzyskując 80% udziału w relacjach politycznych, z czego 73% było poświęcone partii Prawo i Sprawiedliwość. Czy to jest fair, że z naszych pieniędzy, bo to, że TVN robi sobie takie partyjne wiece dla Donalda Tuska, no to jest to mimo wszystko prywatna stacja telewizyjna. Oni też sobie mogą, PiS może sobie założyć prywatną partię, stację.
No założyli sobie, zapłacili im. To, że z naszych podatków to jedna rzecz, ale to zrobili sobie taką prywatny folwark.
No właśnie problem jest w tym, że za to my wszyscy płacimy, za propagandę Prawa i Sprawiedliwości. 80% poświęcone rządom Prawa i Sprawiedliwości, a samej partii PiS 73%, gdzie podejrzewam, że te pozostałe 20% to i tak jest poświęcone, okej, Koalicji Obywatelskiej, ale raczej jako nawalanie w nich, a nie rzetelne przedstawienie sytuacji.
No Tuska pokazują często, powiem ci.
No, w 20% się okazuje.
No to, ale oni, jeśli o nikim innym nie mówią, to 20% to jest dużo w tym przypadku.
<clears throat> No, ale teraz takie pytanie, bo oni tutaj zarzucają, że to jest mieszanie w wyborach, że jest to niedemokratyczne, nie powinno tak być. Ale czy to, że zagraniczne media, Parlament Europejski, politycy z Parlamentu Europejskiego również wtrącają się w polskie wybory i deklarują, <clears throat> że tylko Donald Tusk może tam coś zmienić, to też nie jest wtrącanie się w wybory w Polsce?
No ja nagrywałam o tym, jak ten Weber się wtrącał w nasze wybory jako pierwszy, nie? W sensie takim, że sobie nie wyobrażam, że obce państwo może w jakikolwiek sposób wpływać na wybory w Polsce. To jest bezczelność i chamstwo raczej.
No. On nie wie. W każdym razie tak. Jeśli nie ufacie sondażom, bo one faktycznie są polityczne, bardzo często zlecane przez partie polityczne,
Jak można było zobaczyć na wykresie z OKO.press.
przez media związane z partiami politycznymi, to polecam właśnie zajrzeć przynajmniej na stronę Fortuny, partnera dzisiejszego odcinka, gdzie możecie zabetować, zatypować właśnie poszczególnych kandydatów, czy poszczególne partie wyborcze, partie polityczne, <clears throat> gdzie tutaj bukmacherzy obstawiali konkretne szanse, analizując to nie pod kątem politycznym, tylko pod kątem finansowym.
Więc im się to jakoś musi spinać. Zatem wydaje mi się, że dużo lepszym sondażem są właśnie typy bukmacherów niż sondaże, gdzie jednego tego samego dnia, jak przeprowadzi to ktoś związany z PiS, a ktoś związany z PO, no to nagle się okazuje, że tu PO zaczyna wygrywać, a tam PO w ogóle traci. Tutaj tego nie macie, to nie jest polityczna strona, politycznie jedynie mają te betowania, więc...
2 hours later.
No i tutaj właśnie macie te typy, które możecie postawić. I to nie jest tylko na to, kto wygra wybory, a kto przegra. No bo macie tutaj na przykład właśnie, możecie postawić na Prawo i Sprawiedliwość przykładowo, bo jest mimo wszystko największa szansa, że oni wygrają. No jeśli postawicie te 100 zł, które macie całkowicie gwarantowane, że jeśli przegracie, no to nie stracicie, bo zostanie wam to zwrócone, no to nie wygracie na takim Prawie i Sprawiedliwości na pewno zbyt dużo. Ale postawić i tak możecie, jeśli jesteście pewni, że ta partia wygra, no to jeśli postawicie tam 100 tysięcy, no to na pewno zyskacie bardzo dużo, o ile wygra. Z kolei na Koalicję Obywatelską, jeśli wierzycie stuprocentowo w to, że ta partia wygra, to dostawiając już 100 zł, wygrywacie aż 418. Czyli jeśli jesteście turbo zwolennikami Koalicji Obywatelskiej, wierzycie w to, że oni na pewno będą mieli wygraną w tych wyborach, no to wtedy można tak zagłosować. Jeśli jesteście turbowyborcami Konfederacji, co się okazuje, oni też tutaj są na trzecim miejscu.
Mhm.
Czyli tak samo niby jak w OKO.press, tylko tak naprawdę oni powinni być nie tu, tylko tu. Z tym samym typem, nie? To wtedy byśmy mieli...
To wtedy byłoby identycznie jak w OKO.press.
Tak, i to by było głupie, nie? Ale no jakoś w OKO.press to działa. W każdym razie, jeśli na konfę byście postawili 100 zł, to wasza wygrana to byłoby już 29 304. Więc możecie postawić na Konfederację i namówić mnóstwo osób, żeby ta Konfederacja wygrała, no to wtedy będziecie mieli...
Jak telefon od Tuska.
Tak, Tusk ostatnio zrobił taką
Kampanię.
taki filmik sobie nagrał, ale mam pomysł, dowalimy PiSowi, dzwonię do znajomych i dzwoni niby do znajomych, o panie premierze, super, co pan robi? A chciałem panią namówić, żeby pani głosowała na mnie i niech pani namówi swoich znajomych. O, udało mi się już 20 namówić, no ciekawe. Wyobraźcie sobie, że dzwoni do was jakiś kolega i mówi...
Mhm. <laughs> Ja sobie dzisiaj tak myślałam, że dzwoni do mnie znajomy i mówi, ty weź zagłosuj na Tuska. No,
Jaki jest wasz komentarz do tej sprawy? Może będziemy się wypikiwać za dużo.
szkoda, szkoda kolegi, no, ale to już bym go nie miała.
No, ale to nie są tylko takie typy. Warto właśnie na to popatrzeć, no bo są bardzo inne, również ciekawe. Na przykład ile procent będzie miała dana partia? Koalicja Obywatelska, czy mniej, czy więcej niż 31% w tych wyborach? No i jeżeli dacie, że mniej, no to 1,8, czyli jak postawicie tam wtedy tą stówkę, usuńmy tamten bet, że będzie miała mniej niż 31% i postawicie tą stówkę, którą macie gwarantowaną, zarobicie 158,40, to będzie wasza ewentualna wygrana. Więc całkiem fajny bet, jeśli macie jakąś wiedzę na ten temat i chcecie właśnie w ten sposób głosować, ale konkurować mogą również partie ze sobą w inny sposób, bo są takie handicapy, jak przykładowo to, że Koalicja Obywatelska kontra Konfederacja. Wydaje się to niemożliwe, no bo Konfederacja no raczej nie ma szans, żeby konkurować z Koalicją Obywatelską, ale no nie no, różnie bywa, wiadomo, ale właśnie te sondaże wpływają na to, jak ludzie później głosują.
No, sugerujesz się sondażami.
Dlatego tutaj macie handicap i w takim przypadku, jeśli chodzi o samą tą Koalicję Obywatelską i Konfederację, no to jeśli wygra Konfederacja, to im trzeba będzie doliczyć 20 punktów procentowych do tego. Więc tak naprawdę można nawet zmierzyć te dwie partie ze sobą, czy nawet poszczególnych polityków, bo to jest ciekawe. Mateusz Morawiecki ma 1,27, że zostanie premierem, Donald Tusk aż 5,0, że zostanie premierem, więc jest to też bardzo ciekawe. Co jeszcze ciekawsze, jeśli faktycznie wygrałaby Koalicja Obywatelska, są na to szanse jak najbardziej, bo przecież jeśli będzie duża koalicja tych partii opozycyjnych obecnie, no to jest szansa, że wygra również Koalicja Obywatelska. <clears throat> I wtedy niekoniecznie Donald Tusk będzie premierem, bo może sobie zrobić taką samą akcję jak Jarosław Kaczyński i wywalił sobie Mateusza Morawieckiego.
No właśnie, ja sobie tak pomyślałam, że teraz Donald Tusk by brał przykład z PiSu.
Raczej tak, bo Kaczyński jest cwany i właśnie dlatego nie chce być premierem. Teraz jest wicepremierem i on zawsze wchodzi na wicepremiera, jak już się pali grunt w PiSie. Ale Donald Tusk też mógłby wziąć z niego przykład, bo patrzcie na to w ten sposób, że przez to, że Tusk był premierem, podpisywał się pod wszystkim, to wszystko było na jego imię, to teraz to...
To wszystko było na jego imię. Kaczyński wiedział, co robi.
Tak, to teraz Tusk jest złodziej, Tusk jest ten, który okradł Polaków i tak dalej, nie? Tak jest oceniany przez wiele osób. A w PiSie, przez to, że Kaczyński nie jest tym premierem, tylko jest szeregowym posłem, no to co, zły jest Sasin, zły jest Morawiecki, zły jest Beata Szydło jest zła i wszyscy ci, którzy sprawują niby realną władzę, nie? A tak naprawdę wszystko na rządy Morawieckiego jest spychane, więc nie jest takie pewne, że to właśnie Morawiecki będzie, że to właśnie Tusk, jeśli wygrałaby Koalicja Obywatelska, będzie premierem. A na Rafała Trzaskowskiego, bo to jest chyba ten drugi człowiek, który mógłby być.
No właśnie, ja bym pomyślała, że Tusk wypchnie Trzaskowskiego w roli premiera.
Więc
Ten się będzie cieszył jak głupi.
jeśli by było tak, że to Rafał Trzaskowski będzie premierem w takiej samej konwencji jak Mateusz Morawiecki, czyli tak naprawdę on dzisiaj jest, jutro <laughs> może go nie być, to jest taki premier, nie? Bo wystarczy, że Kaczyński go odwoła i koniec. 880 zł ewentualnej wygranej, jeśli postawicie stówę na Trzaskowskiego. Przypominam, darmową stówę z naszym kodem. Kod macie w opisie. Są bardzo różne te bety. Macie frekwencję ogólnopolską.
Mi się podobają te z tymi pytaniami. Czy tam one są niżej? O te. Czy Roman Giertych zdobędzie mandat poselski w 2023 roku? To są takie bardziej przyziemne, że tam człowiek może sobie posprawdzać.
Tak, też ciekawe. Zdobędzie mandat 1,40, nie zdobędzie 2,73. Możecie popatrzeć sobie na ostatnie jakieś wypowiedzi tych ludzi, czy pojawiają się często w mediach.
Mhm. Na Twitterku gdzieś tam.
Tak. No i to właśnie może też <clears throat> sprawdzić się u was. No to są naprawdę bardzo ciekawe typy, które Jak na to patrzyłem, tak szczerze mówię, mimo tego, że to jest nasz partner odcinka, no to serio ciekawie mi się to przeglądało właśnie w tym kierunku, jak bukmacherzy realnie oceniają szanse danych wygranych czy przegranych, nie? Jest to mega, mega fajne. Ale Adrian Zandberg zdobędzie więcej głosów niż Sławomir Mentzen na przykład w okręgu 19. Mega fajne, zajrzyjcie sobie, koniecznie sprawdźcie, link w opisie, jeśli zabetujecie stówkę, macie bez żadnego ryzyka, jak skorzystacie z naszego kodu, linki w opisie, zajrzyjcie, chociaż żeby sprawdzić właśnie, jak to działa. Myślę, że jest to naprawdę bardzo ciekawa współpraca, jedna z ciekawszych, jakie mieliśmy. Trzymajcie się ciepło, no i heja.